Za nami 17. jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami, którą wygrał Mikołaj Bagi Bagiński wraz z Magdaleną Tarnowską. Tuż po ogłoszeniu wyniku influencer zapowiedział, że całą nagrodę, która wynosi aż 200 tysięcy złotych, przekaże na cele charytatywne. Mikołaj w wywiadzie dla Faktu powiedział, że wcześniej nie mówił o tym, że planuje on przekazać całą nagrodę na cele charytatywne, ponieważ nie chciał czytać potem komentarzy, że robi to dla rozgłosu, że tym chce wygrać, żeby właśnie ludzie głosowali, bo pieniądze pójdą na cel charytatywny. Dopiero powiedział to tuż po ogłoszeniu werdyktu, że to on został zwycięzcą, więc to jest naprawdę super gest i myślę, że mało kto zdecydowałby się na przekazanie tak dużej sumy na cel charytatywny w całości. Jednak ten wieczór był taki troszeczkę słodko-gorzki, ponieważ jurorzy nie są zadowoleni z werdyktu. Oni woleliby zdecydowanie, żeby wygrała Wiktoria Gorodecka, którą uważają za najlepiej tańczącą osobę w tym sezonie. Zaraz po niej uplasowaliby Maurycego Popiela, no a jednak Bagi według nich tańczył najgorzej. Tomasz Wygoda w wywiadzie dla Faktu powiedział, że łezka mu się trochę kręci, że nie wygrał taniec. Rafał Maserak wypowiedział się w podobnym tonie i nawet zasugerował, że chciałby, aby to jurorzy mieli większy wpływ na decyzję i na ostateczny werdykt, ponieważ on uważa, że jurorzy mają za mało do powiedzenia w tym ostatecznym werdykcie, no bo jeżeli patrzymy na tabelę, no to faktycznie Mikołaj wypadł najsłabiej, a jednak to on wygrał, więc te głosy widzów mają trochę większą moc niż oceny jurorów. W Tańcu z Gwiazdami w finale dużo się działo, pojawiła się Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, którzy w trakcie programu zrobili angielskie wyjście i nie zostali do końca live'a. Też rozgrzał internet taniec Justyny Steczkowskiej, która wróciła na parkiet Tańca z Gwiazdami i zachwyciła widzów. No i tak naprawdę zapowiedziano już 18. edycję, która rozpocznie się już 1 marca, czyli na wiosnę. Także my nie możemy się doczekać gwiazd, które wystąpią w kolejnej edycji. No i na wszystkie smaczki i zakulisowe informacje jeszcze z tej edycji zapraszam na stronę internetową Faktu.